Wy to jesteście celebryci, a mnie to tam.
A ty jesteś Michael Corleone nazwany.
No gdzie mi tego faka, ty?
Ale Kurwa.
Gdzie? Zawołaj jeszcze kierownika. Do mnie?
Zawołaj kierownika, zawołaj tego.
Co nie?
Panowie bez.
Ja z tobą nie gadam.
Zawołaj napierdalał z
Ja nie gadam z tobą.
Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Majki Pleciona. Dzisiaj w niecodziennej scenerii nagrywam z domu, bo od kilku dni po prostu nie chce mi się nigdzie wychodzić, nie chce mi się widywać z ludźmi. Potrzebowałem troszeczkę czasu na pewne przemyślenia. W necie dużo się dzieje, dużo osób do mnie dzwoni, pisze. Jedni mówią, kiedy zareagujesz, kiedy odpowiesz. Inni mówią, nie reaguj, nie odpowiadaj na to. Ci, co mnie znają, wiedzą, że wywalone mam na hejt, a w zasadzie mam z niego niezły ubaw, jednak uczucie, gdy zawodzi człowiek, którego ma się za kolegę, a w zasadzie nawet za przyjaciela, jest po prostu okropne i ciężkie do zniesienia w moim wypadku. No tutaj powstają po prostu sytuacje takie, że poznaję oblicze człowieka tak naprawdę, którego znałem tyle lat i pod wpływem alkoholu wychodzi prawdziwe oblicze z człowieka, co w sobie kryje, ile jest po prostu w nim zawiści do mojej osoby. Wiecie dobrze, o kogo chodzi. Nie będę tutaj wymieniał tej osoby z imienia i nazwiska, bo sądząc po jego ostatnich zachowaniach i zawiści po prostu, która kieruje jego poczynaniami, to jestem przekonany, że nawet mogłoby do tego dojść, że ten człowiek podałby mnie do sądu. W dzisiejszym materiale chciałbym wam wyjaśnić, skąd się wzięła ta cała nagonka tutaj na moją osobę. Zaczęło to się od targów Evolution, gdzie ja pojechałem w sobotę z nadzieją spędzenia fajnego czasu z kolegami z różnych stron Polski, zobaczenia tego, co dzieje się u rękodzielników i na początku ta impreza właśnie przebiegała w takim tonie. Naprawdę bardzo dużo spotkałem znajomych, dużo nowych ludzi poznałem, zobaczyłem ciekawe rzeczy. Tutaj przy okazji warto powiedzieć, że impreza na bardzo wysokim poziomie, świetnie przygotowana przez Daniela Grąbika, także wielki szacunek za to. I było kilka ciekawych osób. Oczywiście przez tą całą sytuację połowy rzeczy nie zobaczyłem, bo już nie miałem ochoty, opuściłem tą imprezę, ale co mogę powiedzieć, że z mojej strony, że tutaj te rzeczy, które zobaczyłem, to na pewno tutaj mogę pokazać Wam okonia takiego fajnego, którego ponoć przy tworzeniu jego brał udział Andrzej Wisner. To jest zrobione przez firmę Fishmate i tutaj ta firma zasługuje na duże propsy, bo widać, że technologicznie jest mocno rozwinięta, oczywiście też biznesowo są fajnie poukładani.
I widzę szansę tutaj, że chłopaki w najbliższych latach będą się rozwijali i mają szansę zostać kimś więcej niż po prostu takim pasjonatem, rękodzielnikiem, tylko zaistnieć tutaj w tym biznesie przynętowym, ogólnie wejść w taki bardziej mainstream przynętowy, bądź też współpracować z producentami. Druga osoba to Bart Art. Szukałem od dawna czegoś takiego, czyli duża cykada, słuchajcie. Jak ją zobaczyłem, to od razu podbiłem do tego stoiska, bo bardzo chciałem spróbować łowić bolenie na Odrze, na tej wielkości cykady, żeby zobaczyć, czy po prostu jest różnica, czy łowi się większe ryby w stosunku do małych cykad. I tutaj Bartek jeszcze dał mi w prezencie, słuchajcie, takiego jerka. Bardzo pięknie to jest wykonane, ciekaw jestem, jak to chodzi. Bardzo staranna robota, także widać, że wkłada w te przynęty dużo pracy i co ważne, tam jest wspierany przez swoją kobietę, to jest super. Spotkałem też Kurasa z, słuchajcie, Lucky's Bites. Zrobił coś bardzo fajnego, jeśli chodzi o małe przynęty. To są, słuchajcie, imitacje turkucia podjadka. <laughs> Fajna rzecz, słuchajcie, i ten złapek ma takie szczypce jak uraczka, więc bardzo fajna rzecz. Bardzo fajne kolory, tam jeszcze widziałem przynęt Birecki Bites, czy Bulldozer, czy Robofish, Robfish, tak, także no było co oglądać. No niestety te moje targi zostały przerwane przez incydent, który właśnie rozpoczął się na stoisku Fishmate. Rozmawiałem tam z chłopakami o możliwościach potencjalnej współpracy i właśnie wtedy podbił ten człowiek do mnie, o którym tutaj nie chcę jego imienia, nazwiska wymieniać, i mówi: słuchaj, chcesz z nimi handlować? Ja mówię, no rozmawiamy na razie o możliwościach potencjalnej współpracy. O, ja byłem tutaj pierwszy i już sobie ich tam zaklepałem i że musicie chłopaki wybrać, z kim będziecie, bo to tylko na wyłączność. Tak niby się śmialiśmy, śmiechy, chichy, tak. Mówi, dawaj coś nagramy dla beki, że niby aferka, coś tam nagraliśmy. No i oczywiście to zostało tak zmontowane. Nie wyszły z tego żarty, tylko zostałem postawiony w złym świetle, w świetle takim, że to ja jak gdyby tutaj jestem Bóg wie kim i nie dopuszczam innych do stołu, do biznesu wędkarskiego. Oczywiście ja wielokrotnie powtarzałem, że jeśli chodzi o plecione, no to może to jest takie zadufanie, mniemanie o sobie, ale ja po prostu nie widzę konkurencji swojej w Polsce, tak? Ja patrzę już na konkurencję zagraniczną, więc mogłem się z tego po prostu pośmiać, tak? Na co tutaj ta osoba powiedziała, że to on tak naprawdę stworzył mnie, tak? Przez wcześniejsze programy.
Oczywiście wiele się mogę powiedzieć, jeśli chodzi o nagrywanie, nauczyłem od tej osoby, ale trzeba tutaj też zaznaczyć, że gdyby mnie nie było tutaj w tym wszystkim, to ten materiał by nie odniósł sukcesu. To ja tak naprawdę byłem na tyle otwarty, że nie bałem się spróbować. Trzeba powiedzieć, że ten człowiek proponował innym osobom z branży wcześniej udział w takim programie. Inne osoby po prostu go obśmiewały z tego. Mówił, to będą jakieś telezakupy mango, coś takiego, weź, daj spokój. Tak ja poszedłem w to w ciemno i razem wyszło, więc nie można tutaj mówić, że ja jestem jego produktem. To był gdzieś nasz tutaj wspólny sukces w tym wszystkim, tak? A jeśli chodzi tutaj od strony biznesowej, no to no śmiechy śmiechami, ale no tak naprawdę no wiele tutaj informacji ode mnie wyciągnął i tak naprawdę dowiedział się wszystkiego i tak jak ludzie piszą w komentarzach później, tak, to widać, no część ludzi się po prostu poznała na tym człowieku. Mogę odczytać właśnie komentarz, który został napisany w stronę tej osoby. Co trzeba przyznać, jak cię lubię, byku, to Majki miał rację i myślę, że temu nie zaprzeczysz. Przy nim nauczyłeś się i odszedłeś. Założyłeś swój biznes. I to komentarz typowo po polsku. No dokładnie, typowo polskie zachowanie, zamiast podejść, powiedzieć, słuchaj, zróbmy coś razem, to nie, ja nie będę patrzył na to, jak ty się rozwijasz. Ja założę swoje i cię zniszczę. Do kolejnego incydentu doszło później na stanowisku czempiona. Tam live'a nagrywał Piotr Rapa, mieliśmy sobie jakieś tam robić zdjęcie. I wtedy zauważyłem, że podchodzi już ten człowiek, tak się zatacza na boki tak naprawdę i patrzy się do mnie z takim dziwną, z taką zawiścią prosto w twarz. Mówię, co jest? A on wtedy właśnie wyciągnął rękę i pokazał mi po prostu faka. Ja nie wierzyłem, o co chodzi, no ale mówię, co jest? I on coś szepnął, nie chcę mówić, ale jakieś brzydkie słowo chyba powiedział wtedy w moją stronę i zobaczyłem, że co kieruje tym człowiekiem, ile jest w nim zawiści tak naprawdę. I no słuchajcie, no takie rzeczy często właśnie znacie siebie, znacie swoich znajomych i często po prostu przy alkoholu wychodzą takie rzeczy. I to wyszło. Mówię, kurde, sobie tak pomyślałem, ej, może ci ludzie wszyscy, co mi mówili, że jaka jest w niej zawiść, to może być prawdą, no ale mówię, nie, no to może jest alkohol, to poczekam po prostu, aż ta cała sytuacja minie i na spokojnie z nim porozmawiam. Następnego dnia, gdy już wytrzeźwiał, wypuścił filmik tak zmanipulowany moimi wypowiedziami, że wiedziałem, że to jednak o to chodziło, że szukał tylko odpowiedniego miejsca i czasu, żeby zaatakować. W kolejnym filmie, później ja się nic nie odzywałem, w kolejnym filmie w moją stronę Padły słowa, że jestem kanalią, we wcześniejszym jeszcze nazywał mnie gnojem. No, nie wiem, no, czy to są żarty, no tego ludzie jako żarty na pewno nie odbierają. Ja również też, ponieważ wiecie, że potrafię sobie żartować do pewnego stopnia i mocno nawet żartować, to już to po prostu, no słuchajcie, stało się troszeczkę przesadą. Jego przydupa, sklakier, jak to zwał pan Ruchała, dzwonił do mojego pracownika, bo się znają gdzieś tam z ryb i wypytywał o różne dziwne rzeczy, się dowiedziałem, tak? Ja tak, no naprawdę, jakby szukali haków po prostu na moją osobę, na naszą firmę, na Plecione, żeby później po prostu w kolejnych filmach to powrzucać. To jest przerażające. Ja po prostu w to nie wierzę, tak? Że po tylu latach znajomości ktoś po prostu dla poklasku, dla fejmu, dla wyświetleń, dla pieniędzy i z zawiści, z chęci zniszczenia może coś takiego zrobić człowiekowi, któremu, no nie wiem, czy miał za kolegę chociaż, nie chcę nazywać tego przyjacielem, a chociaż wydawało mi się, że byliśmy kolegami, no to aż tak brutalnych rzeczy chyba się nawet kolegom nie robi. Wiele osób zauważyło też tam w komentarzach, widziałem, że ten jego wygląd się mocno zmienił, że nie wygląda dobrze ten człowiek. Takie rzeczy się skądś biorą, tak? Moim zdaniem jest to po prostu zwyczajny kryzys wieku średniego i te pieniądze idą w jego wypadku na przelew, tak? I na zabawę, na rozpustę, na dziewczyny, a może i na coś innego, tak? No ciężko mi jest powiedzieć, podejrzewam, że jest tak to wkręcony, że już umysł nie pracuje odpowiednio, pieniędzy może brakować, może być od czegoś uzależniony, tak? Dlatego no, jest nakręcany i robi to wszystko, żeby po prostu pozyskać pieniądze skądś, tak? A najłatwiej jest pozyskać pieniądze z YouTube'a poprzez aferki, poprzez wyświetlenia i może po prostu podejrzewam, że to wszystko się połączyło i stąd atak na moją osobę, bo wiadomo, że to będzie generować wyświetlenia. Ja z własnej obawy wiele razy mu mówiłem, żeby wziął się za siebie, żeby zaczął ćwiczyć, żeby dbał o zdrowie, ale on najwidoczniej po prostu odbierał to jako atak na swoje, no atak na swoją osobę, bo fakt, że te moje słowa były dość ostre, no taki jestem, że ostro, ostro reaguję na takie rzeczy, bo wydaje mi się, że wtedy ludzie po prostu mogą zareagować i coś zmienić, ale jak widać tutaj do tego człowieka w tym momencie nic nie dociera. Nawet część jego widzów już się poznała na nim, co widać w komentarzach pod jego filmami. Możemy na przykład przeczytać: prostackie zachowanie, zero klasy, takie sprawy załatwia się na osobności. Jak widzicie na live'ie u Piotra Rapy, na tym fragmencie. Ja oczywiście się oburzyłem, ale odszedłem. Nie chciałem dalej przy ludziach po prostu tego wszystkiego załatwiać, jakoś przekrzykiwać się, robić jakiegoś pseudo-pijackiej afery. Jestem tego samego zdania. Ja przyjechałem, słuchajcie, na tą imprezę samochodem, byłem trzeźwy, może troszeczkę się uniosłem, ale nie chciałem w to wszystko brnąć. Dalej widzimy w kolejnych komentarzach jego widzowie, którzy byli tam, komentują. Widziałem wczoraj tę akcję na żywo, musieli ich wyprowadzić, żeby ostudzić emocje. Co się dzieje? Rzeczywiście była taka sytuacja, że już później on i jego poplecznicy z panem Ruchałą na czele zaatakowali mnie różnymi oszczerstwami, nawet chcieli użyć rękoczynu, tam wyciągali ręce, na szczęście włodarze się pojawili tutaj tej całej imprezy i ostudzili te emocje. Załadowano tego człowieka już po prostu do taksówki i pojechał do hotelu. No, takie rzeczy po prostu się dzieją, jak wychodzi szydło z worka, kto jaką osobą jest naprawdę, a takie rzeczy no, często niestety dzieją się po alkoholu. Na tym targi się zakończyły. Powstał później ten film, atak na moją osobę. Ten atak jest po prostu próbą odwrócenia uwagi od swojej osoby. Jak widzicie w komentarzach wiele osób widziało, jak on tam się zaatakował i po prostu w jego materiałach zostałem przedstawiony ja jako ta osoba, która robi awantury. No a prawda była inna, ten kto był, to widział. Teraz do mnie różni ludzie wypisują, do niego widzę w komentarzach też tam jakiś człowiek z Francji, którego tam znałem, rozmawiałem, pisze jakieś rzeczy, więc nadają, zbierane są jakieś informacje, ludzie chcą, podejrzewam, tej awantury, także ja już też mam wiele rzeczy tam na niego nazbierałem, ale nie chciałbym tego po prostu używać, wolałbym, żeby po prostu ten człowiek uderzył się w pierś, powiedział sorry, po prostu popełniłem błąd, to nie ja, to jakieś używki czy alkohol, biorę się za siebie, odstawiam to, mój umysł zaczyna normalnie pracować od tej pory, zaczynam chodzić na siłownię, dbać o siebie i po prostu najzwyklej przeprosić i można pójść z tym dalej, tak, ale znając jego, będzie chciał ciągnąć tą aferę, a co z tego wyjdzie? No mówię, ja materiałów mam mnóstwo, wolałbym tych brudów publicznie na niego nie wylewać, nie udostępniać tych wszystkich kwitów, które na niego mam, bo co z tego będzie, to nie wiem, ale na pewno nic dobrego.